Amigos, a przed wami teraz Acapulco. Acapulco można podzielić na kilka takich dość wyraźnie różniących się od siebie części. To, co teraz widzicie na ekranie, to jest ta część taka starsza. Miejsce, gdzie Acapulco powstało, tam znajduje się port, tam znajduje się Fort San Diego i główny plac miasta. Natomiast tutaj zauważcie, na prawo zaczynają nam się hotele, hotele, które się ciągną na przestrzeni kilku kilometrów. Jest tak zwana złota część tego miasta. Jest ich kilkadziesiąt. No i w pewnym momencie hotele się kończą i zaczynają się wille. O, tam troszeczkę łódź teraz źle skręciła, więc nawet może ciężko to będzie nagrać. Ale mamy dużo, dużo, dużo willi, tak zwana część diamentowa, czyli właśnie wille należące do bogaczy i meksykańskich, i również z zagranicy, w tym bardzo wielu ze Stanów Zjednoczonych. Także no fantastyczne miasto, pięknie położone za tymi wzgórzami, które widzicie za hotelami. Jest dalsza część miasta, ciągnie się jeszcze przez wiele, wiele, wiele kilometrów. W tym momencie Acapulco już ma ponad milion mieszkańców. Natomiast no, dzięki temu, że jest to wzgórze, to wydaje się być takim niewielkim, pięknym miasteczkiem. No i jest rzeczywiście bardzo klimatyczne, chyba jedno z, jeden z przyjemniejszych kierunków w tym kraju.